Cześć kochani, w tym poradniku zrobimy sobie taką opcję, że po zamknięciu konsoli mój silnik będzie cały czas aktywny. Więc w tym przypadku instalujemy sobie program screen, apt-get install screen. Ok, program jest już zainstalowany. I teraz tak. Chcę do tego programu automatycznie stworzyć sobie log. Czyli jak mnie nie będzie w domu, nie będę przed kompem, chcę wiedzieć na bieżąco, co się z moim silnikiem działo. Więc w tym przypadku odpalamy silnik za pomocą screen -l tfs. Teraz po odświeżeniu utworzy mi się plik z logiem. Mogę go sobie edytować, otworzyć. Widzicie? I tutaj wszystko, co się działo w silniku, czy wyskoczą jakieś błędy, dokładnie mi się pokazują. Ponadto, po wyłączeniu konsoli, mój silnik będzie cały czas aktywny. I teraz, jak przywrócić ten silnik? Włączamy na nowo PuTTY. Przechodzę na roota i wpisuję screen R. I w ten sposób przywróciłem mój silnik. Więc wszystkie komendy będziecie mieć w opisie. W tym poradniku to wszystko. Piąteczka, hejo.